Dzień dobry. Dzisiaj chcę przedstawić bardzo mądrą, piękną bajkę, która pomaga radzić sobie ze strachem przed opinią innych ludzi. Pewien stary mędrzec miał syna, który nie chciał wychodzić z domu, ponieważ miał kompleksy na punkcie swojego wyglądu. Lękał się zatem, że ludzie będą się z niego naśmiewać. Ojciec tłumaczył mu, że nie należy nigdy słuchać tego, co mówią inni, i postanowił mu to udowodnić. Jutro, powiedział, pójdziesz ze mną na bazar. Opuścili dom wczesnym rankiem, stary mędrzec na grzbiecie osła, a syn pieszo u jego boku. Kiedy przybyli na miejsce, tamtejsi kupcy nie mogli powstrzymać się od szemrania. Spójrzcie na tego człowieka, litości nie ma. Wypoczywa na grzbiecie osła, a swemu biednemu synowi każe iść pieszo. Mędrzec powiedział do syna: dobrze słyszałeś? Jutro znów przyjdziesz ze mną na bazar. Następnego dnia mędrzec i jego syn postąpili odwrotnie. Chłopiec usiadł na grzbiecie osła, a starzec szedł u jego boku. Przy wejściu na plac targowy byli już ci sami kupcy. Spójrzcie na te niewychowane dziecko, mówili. Siedzi spokojnie na grzbiecie osła, gdy jego stary ojciec musi wlec się w tyle drogi. Podobny widok, cóż za nieszczęście. Dobrze słyszałeś? Zapytał ojciec syna. Jutro znów przyjdziesz ze mną na bazar. Pewnego dnia wyruszyli pieszo, ciągnąc osła za sobą na postronku. Spójrzcie na tych dwóch idiotów, drwili kupcy. Idą pieszo, jakby nie wiedzieli, że osły są po to, żeby na nich jeździć. Dobrze słyszałeś? Zapytał mędrzec. Jutro znów przyjdziesz ze mną na bazar. Czwartego dnia, kiedy opuszczali dom, obydwaj siedzieli na grzbiecie osła. Kupcy przy wejściu na plac dali upust swojemu oburzeniu. Co za wstyd! Spójrzcie na tych dwóch, nie mają żadnej litości dla tego biednego zwierzęcia. Piątego dnia przyszli na targowisko, niosąc osła na swoich barkach. Spójrzcie na tych dwóch głupców, którzy niosą osła zamiast go dosiąść. Mędrzec podsumował to wszystko takim wnioskiem. Drogi synu, jak słyszałeś, cokolwiek w życiu zrobisz, ludzie zawsze będą mieli ci coś do zarzucenia. Dlatego nie wolno przejmować się ich zdaniem. Rób to, co wydaje ci się słuszne i idź swoją własną drogą. Mądrość polega tej bajki na tym, że pokazuje nam, że nie da się zadowolić wszystkich, że zawsze znajdą się ludzie, którym nie będziemy się podobać, którzy będą nas krytykować, choć tak naprawdę Możliwe, że wcale nic złego nie zrobimy. Po prostu różnimy się między sobą i niektórzy potrafią swoje myśli zachować dla siebie, a niektórzy mówią, co myślą, nie zważając na to, że mogą kogoś zranić. Lubię też słowa częstochowskiej graficzki Marty Frey. Taki plakat kiedyś stworzyła. Nie mogę przejmować się opinią innych, bo jest ich za dużo i każdy myśli co innego. Nie da się zadowolić wszystkich. Możesz starać się właśnie żyć w zgodzie ze sobą i być z siebie zadowolonym, nawet jeśli nie będziesz idealny, idealna, nawet jeśli będziesz popełniać błędy, nawet jeśli coś ci nie wyjdzie, mimo wszystko możesz być łagodny, łagodna dla siebie, wyrozumiały, wyrozumiała, czyli być z siebie zadowolonym mimo czegoś, co może nie pójdzie ci idealnie. Pamiętaj też, jeśli ty jesteś po drugiej stronie, jeśli to ty wydajesz opinię, wydajesz jakiś osąd, krytykujesz, to to, co ty mówisz o ludziach, więcej świadczy o tobie niż o nich. Warto to sobie przemyśleć. To, co mówimy o ludziach, więcej świadczy o nas niż o nich. Świadczy to o tym, czy my potrafimy zobaczyć w ludziach dobro czy zło, czy jesteśmy krytyczni, czy wybaczający, czy potrafimy zapanować nad swoim językiem, czy mówimy, co tylko nam przyjdzie do głowy, jakie intencje nami kierują, co jest w nas, w głębi nas, w naszym sercu, jaki mamy stosunek do innych ludzi. Tak więc podsumowując, trudno zadowolić wszystkich, bo jest ich zbyt wielu i każdy myśli co innego, a to, co ludzie mówią o innych ludziach, świadczy bardziej o nich samych niż o tych ludziach, których oni oceniają, czy krytykują, czy w ogóle na temat których się wypowiadają. A to, na co masz wpływ najbardziej, to jest to, co ty robisz, z jaką intencją robisz, jak się starasz, ale też jak sam, jak sama siebie traktujesz, jak się do siebie odnosisz, jak o sobie myślisz. To jest to, co najważniejsze chciałam Ci dzisiaj przekazać. Pozdrawiam, zapraszam do komentowania, do dzielenia się też tą opowieścią, innymi opowieściami, jeśli uważasz, że są wartościowe. Dziękuję.